Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem MineSplendor i witam was w kolejnym odcinku z gry Little Nightmares dwa. Ostatnio tutaj trafiliśmy do szpitala. No i ogólnie mamy taki dylemat trochę. Bo mamy zdobyć klucz, ale nie wiem jakby skąd. Jakby Six bierze różne zabawki. I ja nie wiem. Jakby te pluszaki wydają mi się podejrzane trochę. Jakby je też da się prześwietlić i jakby w tym coś było. Six tu się zawsze pcha, ale... No ale jakby w tych pluszakach nic nie ma. W sensie no... Six pokazuje co chwila te, te różne zabawki i jakby w nich coś jest, ale po spaleniu ich jakby nic nie zyskujemy. Nie wiem. Nie wiem, niech będą tutaj sobie wszystkie te pluszaki. <gasps> Tu jest! Okej. Czyli ja kumam, to jakby Six chyba tu była tylko po to, żeby jakby naprowadzić nas na używanie tego e, rentgenu. I tam pokazywały się różne rzeczy w tych e, zabawkach, ale jakby to nie było ważne. I mieliśmy się po prostu domyślić, że e, trzeba wziąć pluszaki. Okej. No ale tutaj już ewidentnie widać, że to jest klucz. Jakby w tych zabawkach, co Six nosiła, jakby trochę to wyglądało, jakby nie wiadomo co to było, ale w tym pluszaku stoprocentowo to jest klucz. Ej, ale Six też wrzuciła zabawkę. <laughs> Co za dźwięk? Jezu, to brzmiało, jakbyśmy kogoś zabijali. A to tylko pluszaki. Teoretycznie. Ale dobrze, mamy klucz. Yy, więc no... Udało się. Że trochę, trochę musiałem porozkminiać to. Jakby się popalić bardziej kilka zabawek w poprzednim odcinku niepotrzebnie. No ale dobra. Mamy teraz klucz, więc typowo możemy wrócić się na górę i pójść do pomieszczenia po prawej stronie. No dobrze, czyli ja obstawiam, że teraz po prawej stronie będzie bezpiecznik jeden, potem pójdziemy po lewo, tam żeby że włożymy bezpiecznik z lewej strony i tam znajdziemy drugi bezpiecznik i będziemy mieli potem dwa. Okej, tu dużo sobie wisi kończyn. Ale no to zdecydowanie są manekiny, a nie ludzie. Więc trochę dziwny ten szpital, że ma manekiny zamiast ludzi. Six, chcesz pomóc? Chyba nie chce. Chyba nawet tam nie mamy iść. <laughs> Ale tutaj już chce nam pomóc. Okej. Tylko czy ja mogę otworzyć jej drzwi? Nie. Musimy znaleźć jakąś inną drogę dla niej. Trochę się cykam. Hmm. Jezus! Ręka! A mówiłem w poprzednim odcinku, że kiedyś ten manekin ożyje któryś? Że tu jest ich za dużo i czuję, że ożyją? Mamy to. Przewidziałem. Chyba musimy iść dalej, co nie? Czy w tym szpitalu będą mnie manekiny nawiedzać? Trochę na to się zapowiada. Nie. Ręka. Tu wskoczy? Że ta ręka akurat wygląda jak żywa bardziej niż manekina. Dobra. Jezu, ona w ogóle tak macha tymi palcami. Trochę się zachowuje trochę jak pająk przed atakiem. <laughs> Jezu. Gdzie teraz? Nie wiem, gdzie teraz. A tutaj, dobra. Mamy to. Ej, no goni mnie, fuck. Fuck you, fuck you. Jezu. Znowu kolejny przeciwnik, który może za nami wejść w małe pomieszczenia. Poprzednio była ta nauczycielka, gdzie kurde wszędzie wpychała tę głowę. A teraz mamy taką malutką rączkę, gdzie to tym bardziej wszędzie wejdzie. Masakra. Oj, rączka. Siema. Okej, ale jakby... Jakby zwyk- zwykli przeciwnicy są bardziej niebezpieczni, bo jakby zwykły przeciwnik jak jest, jakiś potwór właśnie jak ta nauczycielka albo ten e, łowca, to jakby gdy jesteśmy blisko nich, to jakby insta umieramy. Nie wiem, jak tu przejść. Nic nie widzę, nie widzę siebie na ekranie. A rączka za to mnie widzi, a z przodu miałem wejść. O, tu jest bezpiecznik. Mogę zabić rączkę? Ale to będzie trudno. O, bijemy. Boi się nas. Ale ja wolę to zabić całkiem. Ale uniki robi. Umrzyj. <laughs> Jezu.
Jest w końcu. Nie? Tak, dobra. Ale to serio była chyba taka już normalna ręka, a nie ma... No bo tutaj to ma takie jakby wygląda, jakby to była po prostu martwa. O Jezu. Masakra. No ale raczej to nie jest jedyny przypadek tego, ale właśnie dokończając moją myśl, właśnie gdy jest taki zwykły przeciwnik, to gdy jesteśmy za blisko niego, to od razu nas zabija. A to coś jakby, no nie ukrywajmy, miało problemy z zabiciem nas. Jakby dało się łatwo uniki robić, co nie? Ale to jest trochę chyba taki typ przeciwnika jak, ta, jak te dzieci, co były. Że taki jakby bardziej poboczny mi się wydaje. Bo zabiliśmy już ją. A tych raczej głównych przeciwników nie możemy zabić, więc wydaje mi się, że jakby jeszcze kogoś tutaj spotkamy. Okej, czyli my teraz jesteśmy tutaj, gdzie ja chciałem się pchać wcześniej. Co ona robi? Czy ona chce zjeść tą rękę? Pamiętajmy, że właśnie w jedynce jakby Six miała taki narastający głód, nie? Że jakby zaczynała właśnie od jedzenia jakiegoś tam zwykłego chleba i tak dalej, ale potem jadła szczura, a na końcu zjadła Noma, co nie? Czyli jakby po prostu zjadła inne dziecko. No i w sumie też zjadła też tą typiarkę, nie? Tą gejszę. Więc jakby Six jest raczej trochę niebezpieczna i no raczej e, Mono o tym nie wie, ale no ciekawi mnie, co z tego wyjdzie dalej ogólnie, co nie? Czy Six będzie też dla nas zagrożeniem? Okej, tu jest potrzebny znowu bezpiecznik. Jezu, ile tych bezpieczników? Ale chwila w ogóle, czy tu jest krzesło? O Jezu, to jest krzesło do tego pod napięciem do egzekucji wykonywania. Eee, czy Six nas tutaj, nas tutaj będzie chciała? Tak, będzie chciała nas podsadzić. Ten manekin po lewej typowo wygląda, jakby miał wstać cały. Że już nie tylko rączka, tylko cały manekin. Ja to czuję po prostu. Tak, on się rusza. Poruszył się trochę. On się rusza w ciemności. Jezu, ale creepy. O fuck. Ale on nas widzi? W sensie on nie ma... Dobra, mówiłem coś o tym, o zwykłych przeciwnikach, co nie? No to właśnie mam tego mojego zwykłego przeciwnika, który mnie insta zabija. A tu też zabije? Nie zabija, ale... Eee...
Nie no, my musimy coś... Nie wiem, co my musimy zrobić. Ra- latarka? A, faktycznie, przecież on jak zgaści światło, to przecież no latarka jednak daje światło, jakby nie patrzeć. I go po prostu wstrzymujemy, dobra. Ojej, oj, tylko ja coś czuję, że to może nie być takie proste, bo trzeba ładnie się wcelować. Dobra, mamy to. Albo nie? Nie no, chyba mamy to, bo tutaj się nie zmieści. No i tu też jest zwykłe światło. Okej, ciekawe. Ogólnie to jest taki potwór jak te. Takie anioły z Doktora Who. Był taki sam motyw w Doktorze Who, że były takie anioły z kamienia, które się ruszały tylko wtedy, gdy ktoś nie patrzył. Jakby nie, nie że gdy było po prostu ciemno, tylko po prostu gdy ktoś na nie nie patrzył zupełnie wzrokiem po prostu. A tu jakby mamy po prostu, gdy jest ciemno. Ale no podobny motyw ogólnie. Mm. Dobra, tutaj nie możemy wejść. Obstawiam, że musimy wejść tutaj. A tutaj są manekiny i tu jest ich dużo. Ach. Okej. Jezus. Tu też jest... Okej, ja trochę czuję, że jakby gra będzie robić takie coś. Jakby... A trudno tą latarką. Nie, nie, nie da się w ogóle... Trudno się celuje tą latarką. Ale mam wrażenie, że ta gra będzie nam teraz robić takie coś, że któryś manekin właśnie ożyje, a my nie wiemy, który. Jezu! Dobra. Dobra. To jest dużo bardziej creepy niż zwykły przeciwnik w grze. Bo jest ich kilku. I to już są tacy zwykli właśnie, co zabijają nas normalnie, tak insta. Nie tak jak te małe popierdółki. Ale tą latarką się mega niewygodnie celuje. Jakby trzeba też patrzeć jednocześnie naszym bohaterem. Ale jak? Nie, ale jak ja mam jeden na dwóch wygrać? What the fuck? A, no wstawaj, wstawaj, ale dobra. Raczej to nie jest randomowe, który wstaje, więc jakby wiemy dokładnie, które manekiny się obudzą.
Ale nie, nie potrafię. Nie wiem, trze- trzeba to jakoś przemyśleć, żeby ich ustawić w taki sposób, żeby gdy mam tego pierwszego, to on zostaje w takim miejscu, żeby ten drugi podszedł w takie też dobre w miarę miejsce. Yy, I żeby go zatrzymać i móc przed nimi uciec. A, jakby od razu, żeby bieg szybciej włączać, ale trudno, bo chyba jak się tak celuje, to trudno mi jest trzymać kwadrat. Dobra, mamy to. Dobra, raczej ich mamy z głowy, ale tych tutaj nie mamy z głowy. Który wstanie? Ten z tyłu, oczywiście. Oczywiście. I teraz ten. I teraz ten. I wszystkie idą. To jest okropne. Szybko. Szybko. Jezu. Było tak blisko. Tak blisko było. A to nie koniec jeszcze. O Boże, to jest creepy. Mega. Ale tutaj trochę czułem, że akurat z tych to się żaden nie obudzi. Jakieś takie po prostu przeczucie miałem. Możesz wejść tu? Dziękuję. Czy on tutaj też nagle może z dupy rączkę jakiś w, w, ten włożyć tutaj? Chyba nie. Mm. Dobra. Jezus! Chciałem powiedzieć, że się tutaj czuję bezpiecznie, co nie? Czajcie to. W momencie, kiedy chciałem powiedzieć, że się czuję bezpiecznie, zaczęło mnie atakować mocno. Tu też... No, postać! Ale przez chwilę mi postać się nie ruszała. Coś mi się zepsuło przez chwilę, bo jakby trzymałem cały czas gałę, a już typowo e, stanął mi, nie? Ten e, mono. W ogóle wytyfy. Ale to jest creepy. Serio. Wcześniej tak bardzo blisko nich przechodziłem, a i mi nie wyłapało, a teraz wyłapało. Dobra, teraz proszę, nie zawiedź mnie. I cho- chodź mi. No nie! Co? Czy wy widzieliście, że moja postać i ten manekin zniknęły właśnie, dosłownie wyparowały w powietrzu? Ech, fajna, fajna zabawa. Ale kurde, ten moment tam będzie też trochę trudny, bo to trzeba w te, tego manekina celować wtedy. Z lewej najpierw wyskoczyło. Dobra.
Kuźwa. Ale tu... A, dobra. Jeszcze raz. <laughs> Kiedyś się uda. Dobra, tego manekina trzeba ładnie. I idziemy dalej. Wślizg. O nie, on tu wejdzie też. <laughs> Kolejny. Na górę, na górę, na górę. Łap się! Nie łapał mi się! Trzymał latarkę zamiast się łapać. Jaki debil. Serio, to jest dziwne czasami. Dobra, znowu jesteśmy tutaj. I możesz mi się teraz złapać? No dziękuję. Dobra, mamy to raczej. Tylko żeby nie spaść, Jezu. Dobra. Okej. Tu włączamy światło, więc czuję się trochę bezpiecznie. Okej, tu jesteśmy teraz w jakiejś łazience, mamy mydła ogólnie. Mm. Dobra. Coś czuję, że teraz już zatoczyli... Jezu. E, czuję, że teraz już trochę kółko zatoczyliśmy i my... Jezu, naprawdę ja tu nie dorzucę. W sensie mam problem z dorzuceniem tutaj. No, nareszcie. Manekin. Trochę się cyk... Manekin, jeszcze jeden. Bardzo się cykam. Okej. Okej. Teoretycznie się manekiny nie budzą, ale... Ja tu muszę się jakoś podsadzić, więc ja tu muszę coś przesunąć. Czyżby te wiadro? Nie, wiadra nawet nie mogę złapać. Dlaczego ja mam wrażenie, że ja muszę przesunąć ten wózek? Proszę nie obudź się, tylko nie mogę go przesunąć. Od tyłu jakoś? Tak, mogę teraz. Ale nie mogę jednocześnie. I no za słaba ta moja postać jest po prostu, w sensie no tyle nie ma siły. Hmm. To jak tu wejść? To jest teraz pytanie. Chyba że jednak wiadro, tylko to. No nie jestem w stanie tych rzeczy przesuwać. Ech, to do wanny wejdziemy. Jolo. Mogę skoczyć? Nie, w sensie mogę skoczyć, ale nie da się na to wejść. Chwila, mam pomysł. Te pudełko z mydłami. Mogę je wziąć?
Nie, nie mogę go wziąć. A to? To mogę wziąć, ale tu jest jakby sekret chyba. Hmm. Tak, tutaj jest bonus. Kolejne te dziwne dziecko. O Jezu, w ogóle. Dobra, w ogóle tylko jakaś izolatka była. Ale no tam w ogóle przy zwłokach muchy latają, no to już zdecydowanie są zwłoki. Ale ciekawe, dlaczego tutaj też tyle manekinów jest. Dobra, trochę wątpię, że chodzi o przesunięcie tego pudełka. E, bo to było takie pudełko do bonusu chyba bardziej, ale spróbuję. Ale mam takie wrażenie, że tu będzie chodziło o... A czy ja już tu nie mogę tego? Mogę, dobra. Że tu będzie chodziło o wyłączenie światła i żeby ten, te manekiny jakoś się poprzesuwały. Ale cóż, warto spróbować, bo za, ja zawsze no wolę jednak tych manekinów nie, nie budzić. Ale to jest w ogóle niemiłe, bo mamy Six naszą, ale zostawiamy ją w tym rozdziale co chwilę. Smutne trochę. Mm. No i jestem w stanie te pudełko donieść do samego końca. Ale no czuję, że to trochę będzie za nisko i tak. Bo trochę wątpię też, żeby gra kazała nam tak daleko... A nie, jest dobrze. Okej. Bo miałem mówić, że wątpię, żeby nam gra kazała aż tak daleko taszczyć pudełko. Zwłaszcza takie, które było z bonusu teoretycznie, co nie? Ale jednak udało się. Nie wiem, czy był jakiś inny sposób, ale no mój zadziałał. Jezu, wszystkie! Okej, dobra, jak ja mówiłem, że tamte poprzednie elementy były dość trudne, żeby to manewrować tą latarką, no to teraz będzie trudne. Teraz to my chyba dopiero zaczynamy zabawę. Ale jak? Nie, nie wiem. Jezu, najpierw było, kurde, jakaś jedna rączka. Potem nawet mnie dwóch na jednego brali, a teraz jest ich milion.
Biegniemy. Nie, no nie da się biec, bo to jest, one są szybsze ode mnie. Ale w sumie wydaje mi się, że trochę chodzi o to, żeby właśnie trochę jednak biec w taki sposób, żeby się one ustawiły w jednej linii i dzięki temu będziemy mogli w nie wszystkie naraz latarką. Ale on skitrał się nawet jeszcze z, z przodu, tak. Oj, oj, oj. Ale to jest naprawdę nieuczciwa walka w ogóle. Jeden chłopczyk z latarką na armię potężnych manekinów. Ale oni co chwilę się biorą z dupy. W sensie, no, są tu cały czas, nie? Ale, <laughs> ale jakby wiecie, kurde, zawsze kolejny się jakiś dołączy z dupy gnój. Eee, I weź to, kurde, uciekaj przed tym gównem. Nie wiem, jak to manewrować. Nie mam pojęcia, bo jak wezmę przecież jednego, to już drugiego nie będę mógł oświetlić. O Boże, w sensie, no jest plus taki, że one chyba się jakby blokują o siebie nawzajem. Wziął mnie, ale był... Dobra. Teraz ten. I teraz ten. Uciekamy. Dobra. Dobra, ogólnie główną mechaniką było to, że właśnie jak one były za sobą, jeden za drugim, to się blokowały. Jakby dzięki temu mieliśmy szansę ucieczki, dobra. Jezu, ale to jest creepy, naprawdę. Dawać to. No okej. No na szczęście nikogo na tym krześle elektrycznym nie zjaraliśmy. Tylko po prostu no zrobiliśmy wyładowanie elektryczne i dzięki temu bezpiecznik wypadł. No i nam teraz Six pomoże. No i bardzo ładnie. Dobra, ja wam powiem, że ja chcę jak najszybciej się wynosić z tego szpitala, bo bardzo mi się ten motyw z manekinami nie podoba. W sensie, podoba mi się ogólnie jakby założenie, ale ja już chcę dalej. Ja po prostu nie chcę, żeby te manekiny mnie dorwały.
Dobra. Ale fajny ten motyw z, tą, że mamy, z tym, że mamy Six w drużynie, bo jakby ona pomaga, jest potrzebna do zagadek, ale jakby też pomaga w taki sposób taki, że właśnie na przykład teraz z tym bezpiecznikiem, że pomogła nam, że nam doniosła bezpiecznik, żebyśmy nie musieli chodzić dwa razy, co nie? Więc ja myślę, że to jest dobrze zrobione. I jakby nie przeszkadza też ona, to jest bardzo fajne. I w momentach, gdy twórcy chcą, żebyśmy byli jednak sami, żeby, bo by nam przeszkadzała ta Six tylko, to ją zostawiają po prostu. Więc ogólnie dobrze zrobione jest to, bo martwiłem się trochę o to, jak to będzie wyglądać, a zostało to zrobione jak dla mnie bardzo dobrze. Ale tu jest ciemno bardzo. No ożyją na sto procent. Na prawo coś jest. Albo bardziej ktoś. Ktoś się śmieje. Czy tu jednak będzie jeszcze jakiś taki większy przeciwnik dodatkowy? Bo już myślałem, że manekiny były, będą już jednak ostatnim przeciwnikiem takim tym głównym, bo one już działają jak, jak taki zwykły przeciwnik, że zabijają od razu. Ale może coś jednak jeszcze będzie. Oj, ktoś tam jest. I co, co to? O nie, rączka! Dobra, w sensie yy, nie ogarnąłem, że tam leży ta rurka, do, żeby móc się bronić. Yy, ale ogólnie myślę, że na tym sobie już skończymy na dzisiaj. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. Słyszymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.